Cześć! Witam Cię na kolejnym spotkaniu. Podczas tego spotkania pokażę Ci, w jaki sposób w ogóle zacząć zabawę z żółwiem podczas pisania programów w języku Python. Przedstawię Ci podstawowe operacje, które będzie mógł wykonać nasz żółwik, czyli poruszanie się do przodu i do tyłu, rysując kolejne kreski, skręcanie oraz w jaki sposób można narysować kółko. Posłuchaj uważnie. Warto wiedzieć, że żeby w ogóle używać żółwika, musimy na samym początku programu poinformować o tym. To znaczy, że musimy tak jakby powiedzieć: drogi Pythonie, w tym programie chciałbym pobawić się z żółwiem, więc proszę, zacznij obsługiwać funkcje, które będą mi do tego potrzebne. Innymi słowy, na początku programu trzeba wrzucić do niego wszystkie lub tylko część mechanizmów, które obsługują żółwika. Robi się to za pomocą instrukcji import turtle. Importowanie w odniesieniu do informatyki oznacza zazwyczaj umieszczanie pewnych danych w kodzie albo przesłanie jakiegoś pliku do programu. Domyślnie Python nie obsługuje żółwika, ponieważ rysowanie obrazków żółwikiem nie należy do większości programów. Dlatego musimy osobiście poprosić Pythona, żebyśmy mogli tego żółwika używać. Nasz żółwik może wykonywać kilka podstawowych działań. Jest to ruch do przodu, ruch do tyłu, obrót w lewo, obrót w prawo i ruch po okręgu. Jeśli nie powiemy inaczej, żółwik podczas każdego ruchu rysuje za sobą linię. Oznacza to, że jeśli każemy mu poruszyć się o 100 jednostek do przodu, narysuje on linię o długości właśnie 100 jednostek. Naszemu żółwiowi możemy również ustawić szybkość oraz kształt, czym zajmiemy się na tym spotkaniu, oraz kolor pisania lub kolor tła oraz grubość rysowanych linii, czym zajmiemy się na następnych spotkaniach. Żeby nie przedłużać, użycie tych podstawowych funkcji przedstawimy od razu podczas pisania programu. Otwieramy naszego idle'a i tworzymy nowy plik. W tym programie w naszej konsoli nie będzie pojawiać się absolutnie nic, więc możemy okno z programem rozszerzyć na cały ekran. Nasz żółwik będzie rysował obrazki w nowym oknie, które otworzy się podczas uruchomienia programu.
Tak jak już mówiłem, na sam początek musimy zaimportować bibliotekę Turtle, czyli zbiór wszystkich funkcji, jakich można używać podczas zabawy z żółwiem. W Pythonie biblioteki nazywa się modułami. Piszemy zatem import turtle. Turtle oznacza żółw, czyli zaimportuj żółwia. Teraz w naszym programie będziemy mogli używać właśnie takiego żółwika. Pierwsze, co zrobimy, to stworzymy zmienną, w której będziemy przechowywać naszego żółwia. Napiszmy zatem tak. T jako nazwa zmiennej równa się turtle, kropka, z wielkiej litery pen, nawias otwierający i zamykający. Oznacza to, że w zmiennej t umieszczamy obiekt pen, czyli po angielsku długopis z modułu turtle. De facto ten żółwik działa właśnie jak taki długopis. Jak widać, w zmiennych można nie tylko przechowywać dane, takie jak liczby czy znaki, ale także pewne obiekty. Dzięki stworzeniu tej zmiennej nie będziemy musieli cały czas odwoływać się do długiego słowa turtle. Zamiast tego będziemy używać krótkiej zmiennej t. Gdybym uruchomił teraz program, zobaczyłbym biały ekran, na środku którego pojawiłaby się taka strzałka. To jest właśnie nasz żółw, nasz długopis. Ale jak widać, w ogóle nie przypomina on żółwia. Żeby ten długopis faktycznie wyglądał jak żółwik, musimy zmienić jego kształt. Wiesz, jak po angielsku jest kształt? Shape. Ed Sheeran śpiewa taką piosenkę, Shape of You, czyli twój kształt. I właśnie funkcji o nazwie shape musimy użyć, żeby zmienić kształt naszego długopisu. Piszemy zatem tak. W następnej linijce t, nazwa zmiennej, którą stworzyliśmy, kropeczka, shape, czyli wywołujemy funkcję shape naszej zmiennej t, naszego długopisu, a w nawiasie i w cudzysłowie piszemy słówko turtle, żółwik. Zamykamy cudzysłów, zamykamy nawias. Zmieniamy kształt długopisu na turtle. Możesz wybrać jeszcze inne kształty, takie jak koło, strzałka lub kwadrat. No dobrze, stworzyliśmy zatem długopis w kształcie żółwia, którym możemy rysować. Zacznijmy więc rysować, poruszając naszego żółwia do przodu. Do tego służy nam funkcja forward, czyli właśnie do przodu. W następnej linijce piszemy t, t.forward. W nawiasach podajemy liczbę jednostek, o którą ma przesunąć się nasz żółwik. Napiszmy tutaj 100. Zamykamy nawias. Już kilka razy posługiwaliśmy się taką kropką w naszych programach. Mówi ona nam o tym, że funkcja forward jest elementem klasy pen. W tym wypadku możemy to zrozumieć tak, że ta zmienna t to ktoś, kto wykonuje daną czynność, czyli ruch do przodu. Spróbujmy teraz uruchomić program. Naciskam F5 i zapisuję program w moim folderze pod nazwą Rysowanie. Oczywiście Ty możesz nadać inną nazwę, ale bardzo ważne jest to, żeby nie nazywać tego programu Turtle. Wtedy będzie on działać niepoprawnie. Zapisz. I spójrz, na ekranie pojawiło mi się białe okno, a w nim taki czarny żółwik, który narysował mi linię. Konkretnie linię o długości 100 jednostek. Super! Nasz pierwszy obrazek. Oczywiście zwykła linia nie jest niczym nadzwyczajnym, ale muszę pokazać Ci podstawy. Wyłączmy teraz to okno i wróćmy do naszego programu. Napiszmy teraz kolejne operacje. Tym razem chcielibyśmy obrócić naszego żółwia w lewo. Żeby to zrobić, musimy użyć funkcji left, czyli lewo. Piszemy zatem t.left. I teraz uwaga. Skręt w lewo nie oznacza, że żółwik przesunie się w lewo. Oznacza to, że on w miejscu obróci się w lewo. Naszego żółwika możemy obrócić o dowolny kąt. Ten kąt podajemy w stopniach. Więc jeśli chcemy, żeby nasz żółwik obrócił się w lewo pod kątem prostym, w nawiasie tej funkcji wpisujemy 90 stopni. Zamykamy nawias. Ok, no to teraz cofnijmy naszego żółwika. Do poruszania się w tył służy funkcja backward, czyli właśnie tył, do tyłu. Przechodzimy do następnej linijki i piszemy t.backward.
W nawiasach tej funkcji również piszemy, o ile jednostek nasz żółwik przesuwa się w tył. Wpiszmy tutaj 100 jednostek. Zamykamy nawias. Zauważ, że żółwik nie wróci tutaj do punktu wyjścia, ponieważ pomiędzy ruchem do przodu a ruchem do tyłu o 100 jednostek dodaliśmy skręt w lewo. No to co? Po skręcie w lewo zróbmy również skręt w prawo. Analogicznie do funkcji left, funkcja, dzięki której żółwik może skręcić w prawo, to funkcja right, czyli po angielsku prawo. Piszemy zatem w następnej linijce t.right i w nawiasy tej funkcji również piszemy 90. 90 stopni. Czyli skręcimy w prawo pod kątem prostym. Zamykam nawias. Następnie zróbmy żółwikiem jeszcze jeden ruch do przodu, tym razem o długości 200 jednostek. W następnej linijce t.forward i w nawiasie 200. Na sam koniec poprośmy żółwia, żeby narysował nam kółko. Czy wiesz, jak po angielsku jest koło? Circle, więc używamy funkcji circle. Piszemy t.circle i tutaj w nawiasach podajemy promień tego koła, czyli odległość środka od dowolnego punktu na jego krawędzi. Niech nasze koło ma promień 20. Zamykamy nawias. No i pięknie. Uruchommy teraz program i sprawdźmy, co narysuje żółwik. Naciskam F5, zapisuję i spójrz, nasz żółwik faktycznie poruszył się do przodu, skręcił w lewo, cofnął się, skręcił w prawo, poruszył się do przodu, a na koniec narysował koło. Oczywiście nie jest to jeszcze dzieło sztuki, ale znamy już funkcje, za pomocą których możemy poruszać naszym żółwikiem. Nie wiem, czy było to widoczne, ale żółwik poruszał się dosyć wolno. Jest to logiczne, w końcu to żółw. Przy takim małym obrazku nie jest to bardzo uciążliwe. Ale gdybyśmy chcieli narysować obrazki z setek, kresek i kółek, co oczywiście niedługo będziemy robić, to powolne tempo żółwia może być bardzo irytujące. Na szczęście istnieje funkcja, dzięki której możemy przyspieszyć naszego żółwika. Zamknę teraz to okno i wrócę do naszego programu.
Szybkość lub prędkość to po angielsku speed. I tak samo nazywa się funkcja, która przyspiesza żółwika. Użyjemy jej w tym miejscu, po zmianie kształtu naszego żółwia. Musimy to zrobić w tej linijce, ponieważ chcemy, żeby te operacje ruchu wykonały się już ze zwiększoną szybkością. Gdybyśmy tą funkcję wywołali na koniec programu, żółwik narysowałby ten mały obrazek ze zwykłą prędkością, a dopiero na koniec przyspieszył i nic już by nie narysował. Bez sensu. Dlatego w tej linijce piszemy t.speed. I jak myślisz, jaką liczbę wpisać w nawias, aby uzyskać największą prędkość żółwia? Może to dziwne, ale największą prędkość osiągnie, gdy wpiszemy tutaj 0. Zamykam nawias. Ogólnie do funkcji speed możemy podać wartości od 0 do 10, przy czym 0 to najszybciej, 1 to najwolniej, a potem im większa liczba, tym większa szybkość. Dosyć to dziwne, ale nie ja to wymyśliłem. Zatem wpisaliśmy tutaj wartość 0, żeby nasz żółwik rysował obrazki w trymiga. Sprawdźmy, jak to teraz będzie wyglądać. Uruchamiam program jeszcze raz klawiszem F5. Zapisuję. I spójrz. Żółwik w mgnieniu oka narysował cały ten obrazek. Trudno było to nawet zauważyć. No dobrze, to już wszystko w tej krótkiej lekcji. Chciałem Ci tylko przedstawić w niej podstawy sterowania żółwiem. W kolejnych lekcjach, wykorzystując poznane funkcje, będziemy już rysować bardziej skomplikowane obrazki. Zanim jednak do nich przejdziesz, polecam Ci utrwalić sobie te funkcje, pisząc kilka prostych programów za ich pomocą. W następnej lekcji pokażę Ci między innymi, w jaki sposób można zmieniać kolor długopisu oraz tła, żeby nie pisać zawsze czarnym kolorem na białej kartce. Życzę Ci zatem ładnych rysunków i zapraszam Cię do następnego spotkania.